Dzień dobry, Dorota Furmaniak, firma Timac Agro. Dzisiaj znajdujemy się w Karczmiskach u doktora Krawca na odmianie Duke, który już jest po zbiorach ponad 2 tygodnie.
Tak, znajduję się w parterze Duke'a dokładnie 2 tygodnie po zbiorach, czyli bardzo wcześnie, a przypomnijmy, że dzisiaj jest 18 lipca, więc patrząc na rośliny i datę w kalendarzu, to do końca wegetacji mamy jeszcze długi okres czasu i jak każdy producent ma ochotę coś pokombinować, bo zawsze może być lepiej niż jest.
I tutaj chcielibyśmy ten odcinek Państwu zadedykować, co zrobić, jak odpowiednio uśpić plantację przed zimą, sprowadzić ją do spoczynku zimowego. W tym momencie rezygnujemy z podawania azotu, natomiast rekomenduję zastosowanie preparatu Seactive Axis. Ze względu na to, że prócz składników pokarmowych, czyli 3% azotu, 18 fosforu, 5 cynku i 2,5 manganu, znajduje się w nim kompleks Seactive. I co nam daje wykonanie zabiegu preparatem Axis? Oczywiście wpływamy na inicjację pąków na przyszły sezon. Chcemy, żebyśmy mieli jak największy plon. Dlatego nie zostawiamy tych plantacji samych sobie teraz i nic nie podajemy. Stosujemy preparat Seactive Axis w dawce 4 litry na hektar lub utrzymujemy stężenie 1%. Możemy ten zabieg już w tym momencie wykonać, jak również powtórzyć go za około 3 tygodni. Natomiast do fertygacji, żeby już soki zaczęły spływać do karpy, proponuję KSC 4, który będzie podawany w dawce, na tej plantacji akurat proponowałabym około 12 kg na hektar i aplikacja chociaż trzykrotna, co 2 tygodnie.
Jeszcze przypomnijmy skład czwórki KSC 4. Jest to
40% fosforu i potasu.
I tutaj tymi pierwiastkami, no i oczywiście kompleks Fytaktyl, algi jonifilizowane, szybki transport składników pokarmowych. No o temperatury nie musimy się martwić, bo tak jak było powiedziane, mamy jeszcze długi sezon przed nami do jesieni.
Tak, tutaj warto, myślę, że przy Axisie powiedzieć, czy można go mieszać z fungicydami, bo to też jest dobry okres na wykonywanie zabiegów ochrony.
Tak, natomiast Axisa wolałabym, żeby go zastosować solo. Lepiej zadziała w tym momencie. Nie mieszajmy tego z fungicydami. Jak również jeszcze późną jesienią zastosowanie preparatu Sea-Active Leos, ale to już na sam koniec, na jesień.
Czyli Leos, czyli tam mamy...
Cynk i bor
No cóż, proszę Państwa, wczesny koniec zbiorów nie oznacza, że na plantacji nic nie robimy. Możemy pobudować naszą przyszłość na przyszły sezon.
na przyszły sezon.